Witamy w kolejnym odcinku Poradnika Geograficznego. W dniu dzisiejszym zajmiemy się najważniejszymi organizacjami międzynarodowymi. Na maturze zdarzają się zadania polegające na rozpoznaniu poszczególnej organizacji. Na które treści najbardziej zwrócić uwagę w przypadku organizacji międzynarodowych? Najważniejsza jest charakterystyka. Dodatkowo trzeba znać wszystkich członków poszczególnych organizacji i po trzecie, w niektórych przypadkach należy kojarzyć loga. Przejdźmy w takim razie do omówienia poszczególnych organizacji. Na początku mamy Organizację Narodów Zjednoczonych. Jej głównym zadaniem jest zapewnienie pokoju i bezpieczeństwa na świecie. Powstała ona w 1945 roku. W przypadku ONZ należy znać poszczególne agendy tej organizacji. Pierwszą agendą jest Światowa Organizacja Zdrowia. Zajmuje się m.in. opisaniem procedur wytwarzania i kontroli jakości biologicznych produktów leczniczych w celu zabezpieczenia i skutecznych leków. Wszystko, co będzie związane z medycyną czy z farmaceutyką, będzie najprawdopodobniej związane z Światową Organizacją Zdrowia. Kolejną agendą jest FAO, czyli Organizacja do Spraw Wyżywienia i Rolnictwa. Organizacja ta służy w celu wspierania rolników, jak również wspiera działania walczące z głodem. UNICEF, czyli Fundusz Narodów Zjednoczonych Pomocy Dzieciom z siedzibą w Nowym Jorku. Ta organizacja będzie skupiała się przede wszystkim na pomocy dzieciom, tam gdzie panuje głód, brak dostępu do leków i podstawowej opieki medycznej. Potem mamy UNESCO, Organizację do Spraw Oświaty, Nauki i Kultury. Organizacja będzie się skupiała się na ochronie dziedzictwa światowego. Warto zaznaczyć, na maturze występują również obiekty UNESCO w Polsce, dlatego warto sobie je powtórzyć. Jest to m.in. kopalnia Wieliczki w Bochni, obóz koncentracyjny w Auschwitz, Park Mużakowski czy Puszcza Białowieska. Przejdźmy do kolejnej organizacji, czyli ASEAN. Jest to Stowarzyszenie Narodów Azji Południowo-Wschodniej. Główne cele działalności tej organizacji to wzrost gospodarczy państw członkowskich i współpraca w zakresie stworzenia strefy wolnej od handlu. Państwa członkowskie ASEANu to państwa z południowo-wschodniej Azji, m.in. Birma, Malezja, Filipiny, Indonezja czy Tajlandia. Kolejną organizacją jest Północnoamerykańska Strefa Wolnego Handlu NAFTA. Tutaj trzeba znać wszystkich członków, czyli Meksyk, Kanadę oraz USA. Główne założenia tej organizacji to likwidacja barier w handlu i bardzo ścisła współpraca gospodarcza pomiędzy tymi państwami. Bardzo podobną organizacją, która znajduje się w Europie, jest EFTA, Jest to Europejskie Stowarzyszenie Wolnego Handlu. Moglibyśmy nazwać to opozycyjną organizacją do Unii Europejskiej, aczkolwiek EFTA i państwa członkowskie należące do niej bardzo ściśle współpracują z Unią Europejską. Tutaj również należy znać wszystkie cztery państwa członkowskie: Islandia, Liechtenstein, Norwegia i Szwajcaria. Tak jak w przypadku NAFTY, organizacja działa na rzecz zniesienia barier handlowych i bardzo ścisłej współpracy gospodarczej. Potem mamy OPEC. Jest to organizacja krajów eksportujących ropę naftową. Po przeanalizowaniu wielu arkuszy mogę stwierdzić, że OPEC jest organizacją, która pojawia się najczęściej na maturze. Dlatego to trzeba zapamiętać na 100%. Jest to organizacja skupiająca państwo Ameryki Południowej Wenezuelę, państwa północnej Afryki, jak Algieria, Libia i państwa Zatoki Perskiej. Głównym założeniem tej organizacji to dyktowanie cen ropy na świecie. Ponieważ głównymi graczami na rynku ropy jest Rosja i Stany Zjednoczone. OPEC powstał w wyniku opozycji do tych dwóch państw w przypadku wydobywania ropy naftowej. Następna organizacja to Wspólnota Niepodległych Państw. Liczy ta organizacja 11 państw. Powstała po rozpadzie Związku Radzieckiego i skupia właśnie w większości te państwa, m.in. Rosję, Białoruś, Kazachstan, Kirgistan, Azerbejdżan, Armenię czy Tadżykistan. Jest to organizacja typowo gospodarcza, ma ułatwić kontakty gospodarcze, ale również zapewnienie bezpieczeństwa poszczególnym członkom. Teraz mamy najsłynniejszą organizację w Europie, czyli Unię Europejską. Ze względu na Brexit jest to bardzo prawdopodobne, że w tym roku się pojawi zadanie lub materiał źródłowy odnośnie Unii Europejskiej, dlatego warto sobie ją bardzo dobrze przestudiować. Po pierwsze musimy znać wszystkich członków, musimy znać logo oraz główne założenia. Unia Europejska tworzy warunki do swobodnego przepływu towarów, osób i kapitału. Ma również za zadanie poprawę poziomu życia mieszkańców i współpraca gospodarcza i społeczna państw członkowskich. I mamy jeszcze NATO. Jest to organizacja Paktu Północnoatlantyckiego. Tutaj warto by było znać poszczególne państwa członkowskie, ponieważ nie wszystkie państwa europejskie należą do NATO. Głównym zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa i pomoc wojskową na wypadek ataku obcego państwa na państwa członkowskie. Przejdźmy w takim razie do zadań. Zaznacz nazwę organizacji, w ramach której Stany Zjednoczone, Kanada i Meksyk zniosły stawki celne we wzajemnym handlu.
Jest to NAFTA. Podaj dwie nazwy organizacji pozarządowych, wybierając je spośród podanych poniżej. ONZ był organizacją rządową, Czerwony Krzyż nie, FAO był organizacją rządową, Greenpeace nie i Grupa Wyszehradzka też jest organizacją rządową. Na mapie zaznaczono państwa należące do międzynarodowej organizacji kontrolującej wydobycie i eksport jednego z surowców mineralnych. Podaj nazwę pełną lub skrót organizacji, do której należą państwa zaznaczone na mapie. Jest to OPEC, czyli Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową. Jest tutaj przedstawiona mapa, która będzie dla Was ułatwieniem, jakie państwa należą do tej organizacji. Jak możecie zauważyć, należy znać bardzo dobrze mapę polityczną. W Afryce z jednych z państw członkowskich to Libia czy Algieria, w Ameryce Południowej to Wenezuela i Ekwador, natomiast w Azji to Iran czy Arabia Saudyjska. Kolejne zadanie. W tabeli podano opisy wybranych organizacji na świecie. Uzupełnij tabelę. Wpisz w każdym wierszu poprawną nazwę skróconą organizacji oraz nazwę jednego z państw zrzeszonych. Nazwę organizacji i państw wybierz spośród podanych poniżej. Organizacja zrzesza kraje eksportujące ropę naftową. Została utworzona w celu kontrolowania poziomu wydobycia oraz cen tego surowca. Po raz kolejny raz mamy tutaj OPEC. Z państw podanych tylko Katar jest państwem zrzeszonym w tej organizacji. Drugi opis. Regionalne ugrupowanie integracyjne zrzesza większość krajów powstałych po rozpadzie Związku Radzieckiego. Główne cele działalności to wspólna polityka zagraniczna oraz wspólna przestrzeń gospodarcza. Jest to Wspólnota Niepodległych Państw, WNP. Państwem należącym do tej organizacji jest oczywiście Rosja. I kolejny opis. Do organizacji należą kraje z różnych kontynentów. Jej podstawowe zadanie to zapobieganie rozprzestrzenianiu konfliktów zbrojnych oraz wzajemna pomoc militarna w razie ataku zbrojnego. Została nam Unia Europejska, NAFTA oraz NATO. NAFTA jest organizacją typowo gospodarczą, Unia Europejska gospodarczo-społeczną, a militarną jest NATO. Głównym założeniem oczywiście jest wzajemna pomoc militarna w razie ataku zbrojnego z zewnątrz. Państwem, którym należy do NATO, jest oczywiście Polska. Na mapie politycznej Europy oznaczono numerami od 1 do 4 wybrane państwa. Poniżej opisano główne cele dwóch organizacji międzynarodowych mające swoje siedziby w Brukseli. Do tych organizacji należą niektóre z państw zaznaczonych na mapie.
Ta organizacja zrzesza państwa europejskie, a jej celem jest rozwój ekonomiczny i społeczny państw członkowskich poprzez współpracę gospodarczą, likwidowanie barier w obrocie handlowym, swobodę przepływu osób oraz wprowadzenie jednolitych norm prawnych. Jest to Unia Europejska. Drugie. Celem tej organizacji jest zapewnienie wolności i bezpieczeństwa swoim członkom poprzez wzajemne wsparcie militarne w sytuacji zagrożenia ze strony państw spoza sojuszu. Do tej organizacji należą również państwa pozaeuropejskie. Pisz numer i nazwę państwa wybranego spośród oznaczonych na mapie numerami od 1 do 4 i należącego do obu organizacji międzynarodowych, których główne cele opisano powyżej. Opis A to Unia Europejska, opis B to NATO. Zacznijmy od państw, które nie należą do Unii Europejskiej. Do Unii Europejskiej nie należy Norwegia oznaczona numerem 1. Dodatkowo do Unii Europejskiej nie należy również Serbia oznaczona numerem 3. W takim razie, czy państwo numer 4, czy państwo numer 2 należy do NATO? Państwo numer 4 to Austria, a państwo numer 2 to Estonia. Dlatego tak ważna jest znajomość poszczególnych państw członkowskich danych organizacji. Przede wszystkim trzeba znać państwa członkowskie NATO, Unii Europejskiej i OPEC. Państwem, które należy do NATO, to Estonia. Dziękujemy za uwagę. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę oraz suba.